Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Motocykle sportowe Sowieckiego Sojuza, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. W okresie socjalizmu władze radzieckie przywiązywały szczególną wagę do rozwoju sportowej, sportowego młodzieży. Zajęcia te wymagały specjalistycznego sprzętu i to wysokiej jakości. Na podstawie zachowanych informacji można stwierdzić, że radziecki przemysł motocyklowy w pełni spełniał oczekiwania zarówno sportowców użytkujących motocykle sportowe, jak i zwykłych obywateli śledzących wyniki zawodów sportowych. C jeden, Motorcycle S jeden i T czterdzieści siedem stały się pierwszymi projektami próbnymi serii motocykli sportowych opracowanymi przez radzieckich inżynierów. W latach trzydziestych dwudziestego wieku produkcję rozpoczęto w kilku fabrykach na, tere-, na terenie kraju. Wyprodukowano zaledwie kilka egzemplarzy. Były to w zasadzie modele półamatorskie, rzekomo przeznaczone do użytku przez sportowców w trakcie treningów i udziału w wyścigach motocyklowych. L trzysta, model motocykla sportowego L trzysta stał się pierwszą seryjną mar-, marką motocykli produkowaną przez fabrykę w Leningradzie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzydziestym dziewiątym. Prototypem tego modelu był D K W Luxus trzysta, zaprojektowany przez niemieckich inżynierów w latach dwudziestych dwudziestego wieku, przy czym pierwszych dwadzieścia pięć egzemplarzy było niemal dokładną kopią tego motocykla. Po udanych testach, podczas których motocykle pokonywały dystans prawie pięciu tysięcy kilometrów trasą przebiegającą przez Rosję i Sokolandię, dokumentację techniczną przekazywano do zakładów w Krasnym Oktyabrze w celu rozpoczęcia produkcji seryjnej. Niektóre ze zmodyfikowanych motocykli udostępniono do sprzedaży publicznej, dzięki czemu wiele, y, cudownie zachowanych egzemplarzy można oglądać w muzeach złożony, założonych przez prywatnych kolekcjonerów. M siedemdziesiąt pięć. Okres Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli drugiej światowej, znacząco zmienił rozwój sprzętu sportowego, bazując na osiągnięciach technicznych sportowego motocykla M siedemdziesiąt dwa. Radzieccy inżynierowie, e, pomimo działań wojennych nie zaprzestali prac nad udoskonaleniem parametrów technicznych wyścigowego modelu.
Był to wynik złożeń, złożenia pierwszego motocykla M siedemdziesiąt pięć w celu przeprowadzenia testów w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Pod wieloma względami przypominał nadal kopię niemieckiego modelu B M W R siedemdziesiąt jeden, pierwotnie przeznaczonego do produkcji seryjnej, ale ze znacznymi zmianami w kodyfikacji. Prawie zamiast po zakończeniu wojny dostarczono gotowy model, a już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku jeden z konstruktorów testował model w zawodach na Mistrzostwach Sowieckiego Sojuza. Po modyfikacji model przemianowano na cudzysłów M siedemdziesiąt pięć M i produkowano masowo do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w dwóch wersjach z kołyską i, po-, i pojedynczą, przeznaczonych do zawodów torowych i drogowych. Serial powojenny cudzysłów C. Fabryka motocykli w Sierpuchowie, kontynuująca powojenny rozwój radzieckich motocykli wyścigowych, zaprezentowała się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zmodyfikowany model S trzysta sześćdziesiąt. Pracę prowadzono we współpracy z czeskimi kolegami z Jawy. Dzięki pojemności skokowej trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i mocy pięćdziesiąt i pół konia mechanicznego, samochód chyba motocykl, niemal natychmiast rozpędzał się do prędkości dwieście dziesięć kilometrów na godzinę, co było rekordem tamtych czasów. Głównym przeznaczeniem motocykla nie było wygrywanie wyścigów drogowych, lecz udział w wyścigach indywidualnych. Za modyfikacje odpowiadali inżynierowie z kijowskiej fabryki motocykli, którzy zmienili położenie pedałów, siedziska i kąt kierownicy. Pierwsze występy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w Finlandii przyniosły radzieckiej drużynie motocyklowej długo oczekiwane powojenne złote i srebrne medale w tej dyscyplinie sportowej. Wostok S trzysta sześćdziesiąt cztery, będący modyfikacją S trzysta sześćdziesiąt, był mocniejszy, szybszy, co przypieczętowało sukces radzieckiego zespołu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku.
Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w zawodach międzynarodowych po raz pierwszy wykorzystywano model Wostok S pięćset sześćdziesiąt pięć, który miał moc osiem, osiemdziesiąt koni mechanicznych i prędkość dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dzięki serii stworzonej przez zakłady w Sierpuchowie radzieccy konstruktorzy mogli rozpocząć opracowywanie potencjalnie nowych modeli motocykli wyścigowych. Seria I Z H S Z dwanaście. Oprócz innych zakładów produkujących różne modele motocykli, Iżewska fabryka motocykli zajmowała się opracowywaniem i seryjną produkcją motocykli sportowych i wyścigowych w serii I Z H. Ten model motocykla wyścigowego stworzono na bazie seryjnie produkuj-, produkowanego I Z H Jupiter trzy. Model S H dwanaście został wyposażony w dodatkowy gaźnik, który dzięki zwiększonemu sprężaniu generował moc trzydzieści siedem koni mechanicznych. Tradycyjnie nie było wału korbowego, ponieważ silnik tego typu w pojazdach wyścigowych był uruchamiany w cudzysłów w locie. Aby lepiej dostosować kierowców do różnych tras, wyposażali ich w dodatkowy zestaw biegów. Przedni widelec i tylne amortyzatory zapożyczono z modelu I Z H Planeta Sport. Aby zmniejszyć masę, usunięto generator i praktycznie wszystkie elementy elektryczne. Woschod S H K cztery. Model ten powstał na początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, aby zastąpić przestarzałą serię motocykli wyścigowych S H dwanaście. Opierał się na motocyklu drogowym Woschod trzy, uważanym za najbardziej udany model, model z tej serii. Woschod S H K cztery. Zmodyfikowanie zawieszenia i, i przeprojektowana rama, a także zwiększona do dwudziestu dwóch koni mechanicznych moc pozwoliły motocyklowi, a nie samochodowi, osiągać prędkość do stu sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Te parametry techniczne pozwoliły na masową produkcję modelu przeznaczonego do dostarczania motocykli klubom sportowym do celów treningowych i ćwiczeń. M M V Z trzy kropka dwadzieścia, dwieście dwadzieścia siedem. Model ten stworzony pod koniec lat osiemdziesiątych w miejskiej fabryce motocykli był najtrudniejszy do zdobycia.
Przez cały okres produkcji zmontowano zaledwie dwieście pięćdziesiąt egzemplarzy tego lekkiego motocykla wyścigowego o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, który osiągał prędkość sto sześćdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Model ten został natychmiast zauważony przez najbardziej prestiżowe kluby sportowe, co samo w sobie świadczy o tym, że był jednym z najbardziej obiecujących modeli pod kątem udziału w różno, różnego rodzaju zawodach. Hmm, to by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.